Dzień dobry. Witam i zapraszam do Novotelu Airport. Uruchomiliśmy w tym roku Galerię Rzeźby Ogrodowej, Novotel Garden Gallery. Skupia pracę ponad dwudziestu znanych rzeźbiarzy z regionu warszawskiego. Serdecznie zapraszam. Nasza galeria powstała przy współpracy z Związkiem Polskich Artystów Plastyków, sekcją rzeźby. Zaprosiliśmy do współpracy dwudziestu znanych rzeźbiarzy z regionu warszawskiego, którzy wystawiają pracę tutaj właśnie w tym ogrodzie. Zapraszam w tej chwili do wejścia na teren galerii. Nasz hotel znajduje się na terenie miasta Warszawy, przy bardzo ruchliwej ulicy. Natomiast ogród, który znajduje się tutaj, jest ukryty przed oczami przechodnia. Rzeźby, które tutaj przedstawiamy, są to rzeźby ogrodowe. Tak na nie mówią artyści, ponieważ doskonale komponują się właśnie w przyrodzie. Jak widać, tło, które stanowi przyroda dla tych rzeźb, zmienia się w ciągu roku. Na wiosnę mieliśmy bardzo piękną zieleń. Lato przyciemniało, ale było pełne słońca, natomiast w tej chwili mamy jesień, która dodaje złotych kolorów i rzeźby żyją swoim życiem razem z tłem, które się zmienia wokół nich. Galeria powstała w tym roku. Na wiosnę ruszymy z nową wystawą rzeźby. Eksponaty aktualnie stojące w ogrodzie zostaną wycofane. Na ich miejsce postawimy nowe, które już są w tej chwili przygotowywane. Ogród nabierze nowego charakteru. Rzeźb będzie jeszcze więcej niż w tym roku. Wydaliśmy katalog zawierający y, pracę artystów. Ta galeria, otwarta siedem dni w tygodniu, jest bezpłatna. Każdy, kto chce ją odwiedzić, może do nas przyjść, spędzić tutaj czas w obecności tych rzeźb, ale może też usiąść, odpocząć, poczytać książkę. Jest tu cicho i spokojnie. Usiąść można nawet na tych rzeźbach, które są do tego przystosowane. Te trzy koty są jak gdyby osobną ławeczką dla tego, który chciałby sobie tutaj odpocząć. Rzeźbę, na którą patrzymy, można podziwiać z kilku stron. Zmienia się z każdym momentem dnia, ponieważ światło odgrywa tutaj bardzo dużą rolę i w zależności od tego, z której strony na nią patrzymy, możemy oglądać ją jak gdyby w zupełnie innym wydaniu. Tutaj mamy taką małą rzeźbę, która jest w zasadzie żartem rzeźbiarza. Jest to jacuzzi posiadające w tle nasz basen, który tutaj znajduje się. Jest to basen odkryty, no niestety już późna jesień, więc w tej chwili nie można się w nim kąpać. Natomiast ta rzeźba jest jak gdyby takim, jak mawiają Francuzi, clin d'œil, mrugnięciem oka w stronę odbiorcy. Novotel Airport jest usytuowany w pobliżu największego w Polsce lotniska.
na którym ląduje większość turystów przybywających do Polski. Część z nich jest klientami tego hotelu. Dlatego galeria rzeźby, która tutaj się znajduje, będzie nam pozwalała na promocję polskiej sztuki. W przyszłym roku będziemy kontynuowali ekspozycję, odnawiamy ją na wiosnę i będzie funkcjonowała przez cały sezon do późnej jesieni. Galeria jest to miejsce, w którym można też kupić te rzeźby. Mieliśmy już kilka zapytań nawet z zagranicy. Tutaj mamy też bardzo różne prace i jak widać zarówno od rzeźby w granicie poprzez ceramikę, rzeźbę w marmurze i brązy. Novotel jako sieć od dawna współpracuje z artystami różnego rodzaju, promuje przede wszystkim sztukę nowoczesną. Dużo osób spędza tutaj czas również zawodowo. Przyjeżdżają do nas biznesmeni, turyści. Wszyscy ci ludzie korzystają, jak zresztą widać, z uroków tego ogrodu i tego miejsca. Daje im to możliwość przebywania bezpośrednio z dziełami sztuki.